Cześć, tu Ewa i Monika. Jesteśmy aktorkami. Poznałyśmy się kilka lat temu i oprócz tego, że się przyjaźnimy, to tworzymy razem projekty.
Połączyłyśmy naszą energię, pasję do teatru i komedii oraz doświadczenie i tak powstał z naszej inicjatywy nasz pierwszy spektakl pod tytułem Wniebowzięte.
Dziękujemy za wybranie naszego spektaklu i życzymy przyjemnego wieczoru. Wylądowaliśmy. A jak wylądowaliśmy, to co? To brawa.
Gramy go od ponad roku i jeździmy z nim po całej Polsce. Możemy się poszczycić tym, że organizacją i promocją spektaklu zajmujemy się całkowicie same i idzie to nam naprawdę super, o czym świadczy ilość osób, która zasiadła już na naszej widowni.
1/20 Stadionu Narodowego. Wow!
To doświadczenie utwierdziło nas w przekonaniu, że nie pozostaje nam nic innego, jak tylko działać dalej. Dlatego jesteśmy w trakcie tworzenia kolejnego spektaklu komediowego. Ponownie Maciek Kaczyński zgodził się napisać nam scenariusz, a Albert Osik zajmie się reżyserią.
Brakuje nam jedynie funduszy na realizację projektu, dlatego zwracamy się do Was z prośbą o wsparcie.
Zanim odkryłyśmy WSPIERAM TO, szukałyśmy jakiejkolwiek możliwości zebrania pieniędzy na produkcję spektaklu. Z tego udało nam się uzbierać na profesjonalną sesję zdjęciową na plakat.
Wiemy, że możemy liczyć na wsparcie naszych znajomych i naszej rodziny.
Wspieram cię, Ewuniu, wspieram cię.
Ale to za mało. Teraz zbieramy pieniądze na wynagrodzenie dla scenarzysty, dla reżysera, scenografię, kostiumy i muzykę.
Będziemy wdzięczne za każde wsparcie.
Za każde wsparcie, za każde wsparcie,
Za każde wsparcie. Będziemy wdzięczne za każde wsparcie. Za każde wsparcie.
za każde wsparcie.
A w zamian za Waszą pomoc proponujemy między innymi zaproszenie na ten spektakl, którego premierę przewidujemy jeszcze przed wakacjami.
Przed wakacjami.
Z naszej strony zrobimy wszystko, żeby zapewnić Wam rozrywkę na najwyższym poziomie. Dzięki wielkie!
Dzięki, cześć, cześć.
Koniec, bo jesteśmy po prostu jak ten. Okej.